Piątek, trzydziestego sierpnia, Krzysztof Domagała, zapraszam na sport. Radomiak Radom zagra z Cracovią. Do tego spotkania dojdzie w sobotę w ramach siódmej kolejki P K O Ekstraklasy. Radomiak fatalnie rozpoczął tegoroczne zmagania w P K O Ekstraklasie. Podopieczni Bruno Baltazara wygrali tylko na inaugurację z G K S-em Katowice, a następnie przegrali cztery kolejne pojedynki, ulegając Jagiellonii Białystok, Górnikowi Zabrze, Legii Warszawa i Widzewowi Łódź. Taka postawa pozwala im zajmować przedostatnie miejsce w tabeli. Kolejnym rywalem Radomiaka będzie Cracovia. Drużyna z Krakowa w tym sezonie radzi sobie doskonale i w sześciu kolejkach zgromadziła trzynaście punktów, co zaowocowało pozycją wicelidera rozgrywek. Cracovia jak do tej pory przegrała tylko z Widzewem Łódź, a wygrała między innymi z Jagiellonią czy Rakowem. Dodatkowo Radomiak przegrał pięć ostatnich ligowych pojedynków z Cracovią, tracąc w nich trzynaście bramek, a nie zdobywając żadnej. Od powrotu do Ekstraklasy Zieloni tylko raz pokonali Cracovię w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wtedy to w Krakowie Radomiak wygrał dwa do jednego, a gola na wagę trzech punktów w dziewięćdziesiątej siódmej minucie spotkania zdobył Artur Bogusz. Spotkanie pomiędzy Radomiakiem Radom a Cracovią zostanie rozegrane w sobotę o godzinie dwudziestej piętnaście na stadionie przy ulicy Struga sześćdziesiąt trzy. W K S Czarni Radom pokonali Awię Świdnik trzy do jednego w meczu przygotowawczym do startu nowego sezonu P L S pierwszej ligi. Czarni Radom rozegrali zacięty mecz kontrolny z ligowym rywalem Awiem Świdnik. Przed startem meczu obaj trenerzy umówili się na rozegranie czterech partii, ale chyba żaden z nich nie spodziewał się, że będzie to aż tak zacięty pojedynek. W pierwszym secie lepsi byli goście, którzy wygrali dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. W drugiej partii gospodarze triumfowali na przewagi dwadzieścia osiem do dwudziestu sześciu, a w dwóch kolejnych setach Czarni wygrywali do dwudziestu trzech i dwudziestu dwóch. Przed wojskowymi dwa ostatnie tygodnie przygotowań do startu zmagań w pierwszej lidze. O planach na ten czas opowiadał trener Czarnych Krzysztof Michalski.
Troszeczkę będziemy schodzić z objętości, będziemy też z-, zmniejszać, e, wchodzić w dynamikę na siłowni, żeby e, na nadchodzące, nadchodzące spotkania już trochę lepiej fizycznie się czuć, bo nie ukrywam, że dopiero kończymy ten ciężki okres. E, Stąd też może się, m-, mogą się pojawiać te problemy w zagrywce, no bo niestety tam e, jest potrzebna nasza fizyka, e, a w tym momencie sezonu jesteśmy mocno obciążeni.
W K S Czarni Radom ligowe zmagania rozpoczną czternastego września od wyjazdu do Gliwic. To już wszystkie wiadomości, które przygotowaliśmy na dziś. Teraz zapraszam na prognozę pogody i do zobaczenia.